Z nami jest szkoleniowiec Iskry Kochlice, pan Przemysław Ziarnik. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam serdecznie.
Panie trenerze, zacznijmy od pytania, nad którym się głowią wszyscy tutaj wśród organizatorów. Skąd taki talent jak Zuzia?
Powiem tak, mamy tutaj nowy twór, który jest szkółką techniki fundamentalnej, to jest połączenie z Iskrą Kochlice i mamy dużo dzieci, które gdzieś przyjeżdżają do nas z zewnątrz i widzą po prostu naszą pracę, gdzie założenie u nas jest tutaj w klubie pojedynki 1 na 1 i staram się to realizować i nawet kosztem, że stracimy bramkę, ale po prostu cały czas mamy grać 1 na 1, począwszy od tyłu, a skończywszy na ataku bezpośrednio.
Czy jest więcej takich dziewczyn, które się prezentują aż taki wysoki poziom?
U nas w klubie jeszcze mamy jedną dziewczynkę, która też taki sam poziom prezentuje i tutaj, no ale Zuzia w tym przypadku jest no, dziewczynką bardzo wybitną i no, uważam, że ma szansę zaistnieć w żeńskim futbolu w przyszłości.
Proszę powiedzieć, gracie po raz pierwszy w systemie 6+1 na hali?
Jeżeli chodzi o system 6+1, już graliśmy, ale rzadko, bo przeważnie to jest 4+1, ale tutaj no, staramy się też już powoli wprowadzać tutaj ustawienie do tego systemu, dlatego też no, zaakceptowaliśmy i przyjechaliśmy do Was.
W takim razie, czy zaakceptowaliście z tego powodu, że chcecie w przyszłości, właściwie to w czerwcu już, zagrać w turnieju Smoka na trawiastym boisku właśnie w tymże systemie?
Właśnie przed chwilą rozmawiałem z organizatorem głównym turnieju i potwierdziłem mu naszą obecność.
I to z tego powodu zapisaliście się na turniej trawiasty, czy nie wiedzieliście o tym turnieju trawiastym wcześniej?
O turnieju trawiastym wiedzieliśmy, bo dostałem już zaproszenie też wcześniej na ten turniej, ale tutaj myślę, że też już staramy się regularnie co jakiś czas, może nie często, ale co jakiś czas już jeździć na te turnieje w tym właśnie ustawieniu 6+1.
Mówi pan, że rzadko w tym ustawieniu gracie, niemniej jak się okazuje jesteście jedną z rewelacji wczorajszej fazy grupowej, ponieważ bardzo dobrze zagraliście i gracie w tym momencie w Lidze Mistrzów.
Tak, też jestem zadowolony z gry wczoraj. Fakt, mamy elementy do poprawy, ale to jest wiadomo, piłka dziecięca. Zdarzają się mecze lepsze, mecze gorsze, zmęczenie przychodzi do tego, ale uważam, że ogólnie gdzieś tam założenia, które mieliśmy i głównie pojedynki te 1 na 1, dużo strzałów, że się sprawdziło i dlatego dzisiaj jesteśmy tutaj w tej Lidze Mistrzów.
To proszę powiedzieć, co jeszcze można poprawić w pana zespole?
No przede wszystkim, jeżeli patrząc po wczorajszej grze naszej, no to tutaj otwarcie gry bezpośrednio od bramki, tutaj gdzieś chcemy to poprawić, ten element i jeszcze bardziej tutaj, żebyśmy presowali przeciwnika. Tutaj nad tym elementem chcemy i pracujemy cały czas i myślę, że dzisiaj może już gdzieś tam się to sprawdzi. No zobaczymy, jak będzie.
Zobaczymy w takim razie, jak sprawdzicie się w Lidze Mistrzów. Pan Przemysław Ziarnik był moim trenerem, <laughs> moim gościem, trener Iskry Kochlice. Dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję bardzo.